Jan Paweł drugi nie żyje.
Zmarł o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem w swoim apartamencie w Pałacu Apostolskim.
Watykan przed chwilą podał tę informację, że Jan Paweł drugi zmarł.
Dziś wieczorem serce papieża przestało bić.
Przez ponad dwadzieścia sześć lat kierował Kościołem katolickim. Papież Polak, nazywany Bożym Atletą, papieżem papieży.
Kiedy Jan Paweł drugi odszedł, wtedy dopiero zaczęło się dziać.
To był w naszym kraju moment wielkiej pauzy. Zatrzymanie się na cywilizacyjnej drodze, w której zanikło poczucie wspólnego celu. Wtedy coś się w ludziach odblokowało, coś przeistoczyło. Zobaczyliśmy pięknych Polaków. To nie był cud. Po prostu Polacy wydobyli z siebie to, co dobre. Chcemy opisać te kwietniowe dni dwa tysiące piątego roku, ponieważ od dobrych wspomnień tamtego czasu stajemy się lepsi.